Dobra, patrzcie, to jest na innym telefonie. Teraz o godzinie 16:53. I patrzcie na to, jest alarm. Moi drodzy, witam serdecznie prosto z rozwalonego czołgu tutaj w Kijowie. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Znajdujemy się aktualnie w Kijowie, stolicy Ukrainy. I dzisiaj porozmawiam troszkę o cenach, bo to jest bardzo ważna rzecz. Dostałem mnóstwo pytań. Piotrek, jak wyglądają teraz ceny tutaj na Ukrainie? Tak więc jak najlepiej w takim rzetelnym odcinku postaram się Wam wszystko przybliżyć. Zapraszam do oglądania. Włączcie subskrypcję, bo odcinków będzie sporo. Lecimy. Jadąc po raz pierwszy do nowego miejsca, gdziekolwiek na świecie, powinniśmy być pewni, jakie panują ceny na miejscu. Tutaj chodzi o jedzenie, no bo to jest rzecz bardzo ważna, oraz noclegi. Często jest tak, zauważyłem gdzieś tam po postach na przykład znajomych na Instagramie czy na Facebooku, że wynajdują bardzo często jakiś tani lot gdzieś po Europie, czy niekoniecznie, a okazuje się na miejscu, że powiedzmy jest święto lub jakiś, nie wiem, event i ceny na miejscu, słuchajcie, są kosmiczne i automatycznie ten nasz wyjazd, nasza podróż staje się, słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo droga. A jak jest teraz na Ukrainie? Jest koniec sierpnia roku 2023 i ja w tym filmie mniej więcej Wam powiem, jak kształtują się ceny, jeżeli chodzi o jedzenie, noclegi oraz transport, bo to są bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, my teraz jako Polacy nie mamy żadnego problemu, żeby wjechać tutaj na Ukrainę. Ja wjeżdżając z Mołdawii, dokładnie z Kiszyniowa, za bilet zapłaciłem złotych 90. Przekroczyłem granicę w miejscowości Palanka. Łączny czas 5 godzin, 2 godziny oczekiwania na granicy. No tylko jedno pytanie w sumie, po co jadę na Ukrainę? Nic więcej, sprawdzili bagaże i tak to wyglądało. Więc przetransportowałem się, słuchajcie, do Odessy, czyli na południe, dokładnie na południowy, na zachód. No i zapłaciłem za bilet złotych 90. Jeżeli chodzi o noclegi, dalej tutaj jest bardzo, bardzo tanio. Większość hosteli takich, bym powiedział, lepszych, gdzie jest naprawdę bardzo czysto i też spoko klimacik, trzeba zapłacić około 20 kilku złotych. No powiem Wam, że coraz Mniej takich jest miejsc na świecie, bo nawet w Warszawie, jeżeli chcielibyście wynająć sobie łóżko w hostelu, to trzeba zapłacić około, no już chyba 70 zł, jak nie 80, więc jestem w stanie powiedzieć, że około 4 razy więcej trzeba dać w Warszawie za łóżko w pokoju wieloosobowym. Ja, słuchajcie, w centrum Kijowa, dokładnie tutaj, jakieś 3-4 minuty tamtą stronę, mam pokój prywatny w hostelu, za który płacę mniej jak 50 zł. Nie jest to nie wiadomo jak wielka i piękna rezydencja, jest tylko łóżko w pokoju, ale na dobrą sprawę czego człowiek potrzebuje więcej? I oczywiście 50 zł to bardzo dobra cena. Idziemy na śniadanie, pokażę wam, co tutaj można zjeść i za jakie siano. Ja obiadów gotować nie gotuję, stołuję się w takich lokalnych knajpkach. To jest taki, można powiedzieć, bar mleczny, nazywa się Puzata Chata. I tutaj można zjeść bardzo dobrze oraz bardzo tanio. Tutaj są opcje śniadaniowe mniej więcej za około 15 zł, nawet niektóre po 12. Za takie śniadanko, ale z dodatkowym takim, można powiedzieć, kotlecikiem zapłaciłem 19 zł i z kompotem smacznego. Zatem co do jedzenia można, myślę, spokojnie zjeść tak za... Jak ktoś je normalnie, nie mówię tak jak ja, bo ja jem naprawdę dużo. 15 zł, ja zapłaciłem teraz 19. A taka całkiem normalna, przyzwoita porcja. Śniadanie plus dodatkowy kotlet, można powiedzieć taki, plus kompot, więc 19 zł. No w Polsce chyba już za takie pieniądze nie zje. To samo z tymi noclegami. Noclegi są bardzo tanie. Oczywiście jeszcze przejdziemy się do sklepu, pokażę wam, jak to wszystko wygląda i też z tym bezpieczeństwem na mieście. Wszystko jest póki co bardzo ok. Słuchajcie, to nagrywam pod koniec sierpnia 2023 roku. Swoją drogą jest to mój trzeci dzień w Kijowie. Wybieram się na spacer pod muzeum, gdzie zgromadzone są różne ciekawe artefakty wojskowe w koło. Tak więc jakieś 20 minut spacerku. Ła, po tych schodach, słuchajcie, po treningu dzisiaj nie ma letko. Wracając jeszcze do ceny podróżowania po kraju, to z Odessy do Kijowa marszrutką chyba 80 zł zapłaciłem. Wydawało mi się, że powinno kosztować około 40, ale kosztowało więcej.
Może dlatego, że było kupowane na ostatnią chwilę. A pociąg stąd do Lwowa 8 godzin. Druga klasa normalna siedząca 50 zł, nawet chyba niecałe, 40 parę. Więc wydaje mi się, że bardzo spoko. A nie brałem pociągu z Odessy do Kijowa, no bo 16 godzin. Ciekawostka, szedłem sobie teraz do miasta, no i Google źle wyznaczyło mi trasę. Tak sobie myślę, dlaczego tak się dzieje? Powinien przecież normalnie przejść przez, wiecie, ulicą, dochodzę, a tam słuchajcie, baza, checkpointik i przejść nie można. Ale powiem wam, taka ciekawostka, nie było to w żaden sposób uwzględnione na mapie. A między innymi ta ulica, którą mogliście oglądać w zeszłym odcinku, gdzie są postawione czołgi na środku, jest jakby na Googlu wypunktowana, że tamtędy nie można przejechać taką czerwoną kreską, czyli jakby tam, wiecie, chwilowo zamknięte, ale tego tutaj w ogóle nie pokazali. Ale ogólnie nie ma czegoś takiego jak checkpointy, że was ktoś gdzieś zatrzymuje. Jeszcze czegoś takiego nie miałem, żeby, nie wiem, policja gdzieś tam legitymowała, albo nie wiem. Więc dzisiaj ten dzień będzie taki ciutkę połączony trochę z spacerem po mieście oraz troszkę z tymi cenami. Tak powinna tutaj wyglądać droga na mapie, a tak jest w rzeczywistości. <laughs> Nieźle. A wracając jeszcze do takich spraw przyziemnych, co się dzieje w stolicy, no to od wczoraj nie było żadnego alarmu, więc póki co, odkąd tu jestem, trzeci dzień, tylko 2 alarmy, w Odessie 0. Tak więc jest ok i miejmy nadzieję, że będzie tak cały czas. I można powiedzieć, podsumowując tak mniej więcej koszty, ile byście potrzebowali, gdyby ktoś z Was stwierdził, że kurczę, jest ok i chciałbym się przejechać do tutaj, nie wiem, do Kijowa czy do Lwowa, no tak sobie liczcie spokojnie za hostel w dormitorium 20 zł, za prywatny 60, 70, zależy jaka jakość, i jedzenie tak myślę 20 zł spokojnie za jedną potrawę na luzie. Patrzcie, jaki wielki betonowy moloch. Wow.
No i przed nami jest Muzeum Wojskowe w Kijowie. Te również znajdują się różnego rodzaju artefakty, które sobie spokojnie można fotografować. Zobaczcie, rozbrojone bomby nawet tutaj są. Zobaczcie, jak to wygląda. Jak to wygląda. Porozrzucane różnego rodzaju pociski. Niektóre starsze. 1988. Myślałem, że to jakiś nowszy sprzęt. Tam 2012 rok. Ciekawe, jak to wygląda. Tutaj macie wszystko opisane. Do 70 km taki pocisk może polecieć. No nieźle, to jest z roku 2014. Patrzcie, to jest czołg, który jest kompletnie rozwalony. Ale też sobie normalnie do tego można podejść i jakby no, chyba wejść. Jest tylko napisane, że żeby uważać, bo ostre części. Ale on stoi sobie normalnie tutaj przy ulicy. I z tego co widzę, to sobie normalnie można... Patrzę. Wszystko. Byście kiedyś na takim czołgu rozwalonym? <laughs> Moi drodzy, same czołgi tutaj w tym Kijowie, a mieliśmy porozmawiać o kosztach podróży tutaj, a przeszło płynnie w stronę czołgów. Ty, <laughs> słuchajcie, się ruszyło. Mówię, tak oto sobie do czołgu jeszcze nie wchodziłem na ulicy. Moi drodzy, witam serdecznie prosto z rozwalonego czołgu tutaj w Kijowie. No tego się w ogóle nie spodziewałem, że będzie można wejść na luzie, na dach takiego wozu pancernego. Jestem w stanie powiedzieć, że to jedna z lepszych darmowych atrakcji, na jakich ja w życiu byłem. No sobie normalnie patrzcie, wszędzie można wejść, tylko w tych, no nie polecam, tak jak ja w klapeczkach sobie powchodzić, bo sobie można zrobić krzywdę, ale na luzie. Tak. Nikt nic nie mówi. Pytałem. Tak więc jak będziecie na miejscu, polecam wam się wybrać pod to muzeum, bo to, co tu jest na zewnątrz, jest bardzo ciekawe. I mówię, można sobie wejść do środka, do każdego jednego, oczywiście do środka, no tak na górę, to na dach, no bo tutaj gdzie indziej sobie nie wejdziecie, no ale można się poczuć troszkę, wiecie, jak z jakiegoś filmu.
Moi drodzy, byliście kiedyś na dachu zniszczonego rosyjskiego czołgu? Patrzcie, jak to wygląda. Jestem właśnie na mieście i uruchomił się alarm. Nie wiem, czy dostałem wiadomość. O, tym razem, słuchajcie, nie dostałem nic, ale przed sekundą uruchomił się alarm. Dziwne, a ludzie jakoś sobie nic nie robią z tego. Dobra, patrzcie, to jest na innym telefonie. Teraz o godzinie 16:53. I patrzcie na to, jest alarm. Ludzie sobie siedzą w parku na ławeczce i jakoś nie wygląda, żeby, nie wiem, biegli do schronu na przykład. Ale powiem wam, że jakoś też się chyba szczególnie nie przejmuję, bo jesteśmy bardzo blisko pałacu prezydenckiego i nie wydaje mi się, żeby tutaj cokolwiek się miało zadziać. Nie wiem, moi drodzy. Nic się szczególnego nie dzieje po alarmie. Wszystko normalnie. I to jeszcze informacje odnośnie pocisków, które teoretycznie mogłyby spadać gdzieś. To jest, słuchajcie, sprzed sekundy. Najprawdopodobniej tutaj lub tutaj i tutaj też duże prawdopodobieństwo. Kompletnie zapomniałem, że jutro jest Dzień Niepodległości, więc też dlatego te wszystkie ulice są pozamykane. Jest bardzo dużo takich barier porobionych, barykad, więc dlatego po prostu wiele miejsc dzisiaj przejść nie można, no i trzeba po prostu chodzić wszędzie naokoło. Taki widoczek, słuchajcie, na miasto. Pięknie. Moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że będąc tutaj w Kijowie, te wszystkie alarmy i to, co się dzieje na zewnątrz, troszkę rozprasza w robieniu takich, można powiedzieć, normalnych, podstawowych odcinków, jak zawsze się robiło na YouTubie, że nie wiem, idę sobie i mówię, dobra, zrobię sobie odcinek o, powiedzmy, cenach, no bo cały czas coś się dzieje, wiecie, tu sobie wychodzicie na miasto i się okazuje, że za 5 minut jest jakiś tam na przykład, nie wiem, zablokowana droga albo coś. I chcecie o tym powiedzieć, pomimo że w głowie jest tam myśl, że dobra, wypadałoby zrobić ten odcinek o cenach. Brudna ściana z tyłu. A tak naprawdę, no cały czas coś się dzieje, więc wyszedłem z inicjatywą, żeby jakoś to troszkę kontynuować. Tak jak idę po prostu taki, wiecie, vibe, taki flow, że idzie sobie przez miasto i mówię, dobra, pogadamy teoretycznie o cenach, ale faktycznie jak są jakieś blokady albo coś, to wam o tym powiem. Jutro jest dzień Niepodległości Ukrainy, więc może się dziać różnie na dwa sposoby. Może być bardzo spokojnie, ale również wydaje mi się, że może być bardzo, bardzo dużo alarmów. Ciężko jest mi stwierdzić, co faktycznie będzie. Rozmawiałem z ludźmi i na dobrą sprawę nie są w stanie powiedzieć, co się tutaj faktycznie może dziać. I poza tym, robiąc stories na Instagramie, serdecznie Was też zapraszam na mojego Instagrama, gdzie jest dużo materiałów, które nigdy nie są publikowane na YouTubie, po prostu wychodzą często luźno. Poprosiłem, żebyście zadali pytania odnośnie Ukrainy. No i słuchajcie, było ich mnóstwo. Nie spodziewałem się aż tak ogromnej ilości pytań, więc postaram się tutaj na kilka z nich też odpowiedzieć Wam tutaj na YouTubeku. Zatem odpowiem Wam na kilka z nich. Czy miałeś konwoje wojskowe? Dużo sprzętu widać na ulicach? Nie, dopiero teraz przed tym Dniem Niepodległości po prostu widać jakieś takie checkpointy, ale nie ma czegoś takiego jak kontrola, że ktoś was zatrzymuje na ulicy, pyta o cokolwiek. I konwoi też nie było jakieś tam, nie wiem, eskortowania z miasta do miasta. Nie no, trasa w ogóle z Odessy do Kijowa, ani jednego checkpointu, więc poszło wszystko bardzo sprawnie. Jak wygląda przejście na granicy, to mówiłem kilkukrotnie, bez żadnego problemu. Cała trasa 5 godzin, 2 godziny oczekiwania na granicy, bo dużo osób, sprawdzałem dokumenty, sprawdzałem paszporty, i sprawdzałem też bagaże. Ale bez problemu, jakoś nie było szczególnie nie wiadomo jakich niewygodnych pytań. Czy faktycznie czuć klimat wojny? To jest bardzo ważne pytanie, bo strzelam, że wielu Polaków będzie pisało po tych filmach moich, że tu się nic nie dzieje. Trzeba też zrozumieć pewne rzeczy, że jeśli w danym kraju jest taka sytuacja, a nie inna, to trzeba wiedzieć, jak to wszystko faktycznie wygląda, jeżeli też chodzi o mapę. Na przykład front jest tam, w drugą stronę, słuchajcie, bardziej na wschód, przy granicy z Rosją. Tam się dzieje, tam są faktycznie największe zniszczenia, tam te wszystkie wojska próbowały się przedzierać, tam trwały walki. Trzeba też mieć na uwadze to, że jest półtorej roku po można powiedzieć, rozpoczęciu tych działań przez Rosję i te duże miasta muszą żyć, gospodarka musi być, słuchajcie, cały czas nakręcana. Kijów, miasto biznesowe, to nie może po prostu stać, ludzie nie mogą się zamknąć i przestać robić cokolwiek i siedzieć w chałupie. To wszystko się musi po prostu cały czas kręcić. Trzeba też zarabiać jakoś pieniądze, trzeba tą gospodarkę, mówię, jakoś rozwijać, więc na dobrą sprawę dzieje się dużo, bo ja też widziałem zdjęcia od lokalnych mieszkańców, którzy pokazywali, nie wiem, domy rodzin rozwalone, czy tam ich domy, czy cokolwiek, więc faktycznie jest, tylko nie w każdym mieście. To nie jest tak, że Rosjanie weszli i zajęli cały kraj, każde jedno miasto.
Nie wszystko im się udało, słuchajcie, zająć. Na przykład z tej strony próbowali wjechać na Kijów od strony Buczy i gdzieś tam się zatrzymali, no i dalej się nie mogli przedrzeć. To nie jest tak, że po prostu wjechali i zgarnęli wszystko, więc trzeba też mieć na uwadze to, że jak coś się dzieje, to nie dzieje się w całym kraju. Ja też chciałbym wam przedstawić na przykładzie Syrii. No byłem w Aleppo, słuchajcie, no i pół miasta jest rozwalonego, ale prezydent mówi, no trzeba żyć dalej, trzeba otwierać biznesy, trzeba próbować cokolwiek robić, żeby nakręcać gospodarkę, żeby jakoś wrócić do normalności. Więc mówię, to są takie rzeczy, których po prostu my często nie widzimy. To, że we Lwowie czy Kijowie jest bezpiecznie, nie znaczy, że jak pojedziecie do Chersonia, Charkowa, słuchajcie, czy gdzieś tam, nie wiem, do Doniecka, to tam będzie bezpiecznie. Więc miejcie to na uwadze, bo wiem, że komentarze nie ma wojny, to strzelam, że będzie mnóstwo, ale zawsze tak jest. Polacy są zawsze mocno podzieleni, nieważne w jakim materiale, nieważne co bym zrobił. Czy pewnie jest co wybierać na Tinderze? Dobre pytanie. Teoretycznie tak, ale w praktyce nie do końca, bo jak gadam z dziewczynami, to mówią, że albo oczekują kogoś, kto mówi po rosyjsku, albo kogoś do stałego związku. Ja tak chciałem się umówić na coś luźnego, to gdzieś tam dobra, dobra, dobra i po chwili temat ucichł, więc faktycznie do niczego tutaj z nikim nie doszło, ale dziewczyny są ładne. Pomimo, że nie są w moim typie Ukrainki, to naprawdę są bardzo ładne i widać, że co weekend tutaj, słuchajcie, mocno, mocno wyszykowane. A jutro Dzień Niepodległości, czy nie boisz się ataku? No miejmy nadzieję, że wszystko będzie pod kontrolą, ale już słyszałem różne informacje, że gdzieś tam Rosjanie podobno planują jakieś swoje ruchy. Ciężko będzie stwierdzić. Oglądajcie odcinki na bieżąco, żebyście wiedzieli w kolejnym odcinku, co się wydarzyło. Ja nie jestem też w stanie zrobić jednego odcinka, wiecie, z całego, powiedzmy, tygodnia. Czy jest stresik? Nie, już wszystko jest w porządku. Na początku ten pierwszy sygnał, który był pierwszy alarm tu w Kijowie, to było takie, co to będzie, co robić, ale później jak jakby przyswoiłem informację, to pełen luz. Czy uważasz, że telewizja wyolbrzymia konflikt zbrojny? Nie wiem, co telewizja pokazuje. Strzelam, że też pokazują pewnie te takie najgorsze rzeczy, więc na dobrą sprawę nie wiem, co jest 5. Czy masz jakieś specjalne traktowanie jako Polak? Nie, tutaj w ogóle nie zauważyłem, żeby ktokolwiek, nie wiem, podchodził do mnie i mówił, a fajnie, Polska, tutaj nam pomagacie. Powiem wam szczerze, że nie spotkałem się z czymś takim jeszcze. Nie wiedziałem też, czy coś takiego będzie. Powiem wam, że więcej ludzi chyba gdzieś tam na świecie mówiło, o, Polska, fajnie, pomagacie Ukrainie, jak tutaj na miejscu. Nie chciałbym, mówię, tutaj kłócić, skłócić, nie wiem, Polaków z Ukraińcami na przykład w Polsce czy cokolwiek. Ale po prostu mówię jako taki zwykły obywatel, który sobie tutaj przyjechał na wakacje i jak ktoś go pyta, czy jest z Polski, no to ale też nie oczekuję, żeby, nie wiem, bili mi brawa, no bo to też, moi drodzy, A nie o to chodzi. Ile w Kijowie kosztuje taksi? Stary, nie mam pojęcia. To brałem Ubera, no to zapłaciłem jakieś 12 chyba złotych. Nie mam pytań, ale bądź bezpieczny, Polo. Dziękuję bardzo. Dlaczego się tam wybrałeś, skoro jest niebezpiecznie? To mówiłem w pierwszym filmie, po prostu była to jedna z najkrótszych tras do domu i gdyby było faktycznie niebezpiecznie, gdybym dostał jakieś informacje od lokalnych, że no lepiej nie jechać, no bo bardzo jest niebezpieczne, to bym nie pojechał. Zrobiłem dobry research i dowiedziałem się, że takiego realnego zagrożenia, bym powiedział, nie powinno być, więc stwierdziłem, że pojadę i najwidoczniej póki co miałem rację. Miejmy nadzieję, moi drodzy, że tak będzie do końca. I to chyba wszystko, no bo te wszystkie pytania, większość była bardzo, bardzo podobna. Wszyscy pytają niemalże o to samo, są ciekawi, nie dziwię się. To tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o Kijów, dzień przed świętem Niepodległości. Żegnam się z tego miejsca z wami, bądźcie na bieżąco. Dzięki wszystkim za taki odbiór, a nie inny. Pozdrawiam was serdecznie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Hej.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide away from me.